Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj, jako że kończy już się lipiec, najwyższa pora nagrać pytania na czerwiec. Tak naprawdę mam ochotę nagrać dziesięć pytań o bezpieczeństwie na polskich drogach, o tym, jak się śpieszymy, jacy jesteśmy agresywni zarówno w samochodach, jak i na rowerach, jak głupio i nieuważnie prowadzimy te pojazdy i ile z tego powodu jest wypadków. Nawet dzisiaj na treningu naszą grupę zaczęło po łuku wyprzedzać na ślepym zakręcie auto. Niestety z drugiej strony też jechało auto. Skończyło się tak, że auto jadące z przeciwnej strony niż my zjechało do prawego rowu, tak żeby nie przywalić czołowo w srebrny samochód, który nas wyprzedzał. Niestety byłem bez kamery, więc wam tego nie pokażę. Ale wracając do pytań na czerwiec, musiałem się chwilę zastanowić, jako że kończy się lipiec. Ale wracając do pytań na czerwiec, jako że kończy się lipiec, jedziemy z koksem. Czy kolarstwo zmniejsza masę mięśniową? No, samo kolarstwo masy mięśniowej jako takie nie powinno zmniejszać, bo jeżeli ktoś ma swoją masę mięśniową, to jak zacznie trenować na rowerze, to na logikę raczej mięśni mu przybędzie. Ale jeżeli ktoś na przykład jest kulturystą, jest bardzo mocno rozbudowany i zacznie jeździć na rowerze, zmieniając trening kulturystyczny na kolarski, to owszem, zacznie szczupleć. Nogi mogą mu się rozbudować lub pozostać w podobnych proporcjach, ale góra na pewno, jeżeli przestanie wyciskać na sztandze, a zacznie jeździć na rowerze, będzie szczuplała. Co więcej, jeżeli ktoś myśli o tym, żeby poważnie jeździć na rowerze bardziej sportowo, czy tym bardziej w górach, to nawet wskazana jest redukcja masy mięśniowej. Oczywiście najpierw możemy zredukować tłuszcz, a potem mięśnie, bo im jesteśmy lżejsi, tym nam się będzie lepiej jechało. Do momentu, aż przesadzimy i zaczniemy mieć tak mało mięśni, że nie będziemy mieli siły jechać. Ale w pewnym stopniu dobrze jest redukować masę również mięśniową, jeżeli chcemy jeździć w górach. Pytanie drugie. Co zrobić po wypadku? Jak do siebie dojść fizycznie i psychicznie? No na to pytanie wyjątkowo tutaj Wam nie odpowiem, bo nie jestem ani psychologiem, ani fizjoterapeutą. Mój pomysł na wypadki jest taki, żeby jednak ich unikać i tak jak prowadzę swoje szkolenia dla początkujących amatorów jazdy na szosie, to zawsze zaczynam od zdania: każdy chce cię zabić. I jakby to jest mój pomysł na to, na wypadki, unikać ich po prostu. Zakładać, że każdy traktor wyjedzie mi z pola, każda ciężarówka skręci mi przed nosem, każde dziecko wybiegnie mi na drogę, każdy pies wskoczy mi pod koła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I po prostu maksymalnie, jak tylko to możliwe, unikać wypadków. A jeżeli już się zdarzył, no to od psychologii psycholog, a od fizjoterapii fizjoterapeuta. Na pewno nie mechanik rowerowy.
Ubezpieczenia O C, A C, N W i tak dalej. O ubezpieczeniach na pewno nagram jeden albo kilka odcinków całych obszernych materiałów. To wymaga, e, większego przygotowania, bo wychodzi to poza moją wiedzę, więc tutaj będę musiał się posiłkować wiedzą z zewnątrz. Ale co do zasady ubezpieczenia właśnie dzielą się w najprostszym podziale na te trzy. O C, czyli odpowiedzialność cywilna, to jest ubezpieczenie, które pokrywa szkody, które my wyrządzimy. Autokasko to jest odpowiedzialność ubezpieczalni dla nas za szkody, e, które nam się wydarzą, i N W, czyli następstwo nieszczęśliwych wypadków, to są szkody osobowe na nas, czyli leczenie albo śmierć. Rowerzysta w ogóle nie ma w Polsce obowiązku posiadania jakiegokolwiek ubezpieczenia. Ja myślę, że dobrze jest posiadać ubezpieczenie O C jakiekolwiek, bo pamiętajcie, że możecie wjechać na skrzyżowanie, wymusić pierwszeństwo na jakimś samochodzie, czy kogoś pieszego, czy innego rowerzystę potrącić i dokonać zniszczeń, czy to na osobie, czy na mieniu, i dostać za to rachunek dziesięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście tysięcy złotych. Więc jeżeli nie będziecie mieli żadnego ubezpieczenia, to żadna część z tych szkód nie będzie pokryta, tylko całość obciąży wasze konto i może się okazać, że zamiast kupić sobie na kredyt mieszkanie, to będziecie spłacać czyjegoś Mercedesa. Jeżeli chodzi o autokasko i N W, no to N W bardzo często jest przy O C przypisane, a autokasko dla rowerzystów w zasadzie, na to co ja się tak pobieżnie orientuję, to nie bardzo funkcjonuje na polskim rynku, ale sprawdzę to dla Was i wrócę z odcinkiem o ubezpieczeniach. Czwarte pytanie. Jak się ma szerokość felgi do układającej się opony? O, tu mamy felgę, to żeby zobrazować, o co chodzi. Szerokość felgi to jest ten wymiar wewnętrzny tutaj. Tu na oko to pewnie będzie jakiś tam, nie pamiętam ile ma ta felga, pewnie osiemnaście. Generalnie trend jest taki, żeby poszerzać felgi. Szczególnie da się to zaobserwować w kołach aerodynamicznych, które do niedawna wewnętrzną miały siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, a teraz nierzadko mają i dwadzieścia, ponad dwadzieścia, dwadzieścia dwa milimetry. Wynika to z tego, że przy takiej wąskiej feldze balon opony robił się taki bardzo okrągły. Ta opona była mniej stabilna i miała mniejszą powierzchnię styku z podłożem. W zasadzie to powinienem pokazywać odwrotnie, żeby ziemia była na dole, ale wygodniej mi pokazać ziemię na górze. Także opona, która miała duży balon, taki okrągły, dotykała do ziemi w małym stopniu. Jeżeli zastosujemy szerszą felgę i opona z takiego okręgu zrobi się półksiężycem, to ten profil się zmieni. I z takiego małego punktu styku zrobi się trochę większy punkt styku i opona będzie się na ziemi układała inaczej, będzie większa powierzchnia tarcia, będzie lepsza przyczepność. Także Lepsza przyczepność, potem lepsza aerodynamika, bo jeżeli szeroką oponę założymy na wąską felgę, to zm-, mamy zmienny kształt, a jeżeli taką szerszą oponę założymy na szerszą felgę, to tworzy to monolityczny kształt aerodynamiczny. Także mm, większość producentów kół i opon zaleca wzajemnie sobie, jakie szerokości powinny być stosowane pozostałych komponentów. Dobrze jest dobierać prawidłowo te komponenty, wtedy to najlepiej pracuje zarówno pod względem przyczepnościowym i e, poprawnością prowadzenia pojazdu, jak i aerodynamiką tych kół. Co warto samemu naprawić, a co dać do serwisu? Na pewno takie podstawowe rzeczy, które przy rowerze powinniśmy sami wykonywać, to jest umycie go, napompowanie kół i nasmarowanie łańcucha. Trzy rzeczy. I tak naprawdę tutaj kończy się według mnie lista rzeczy, które przeciętny Kowalski, mówiąc kolokwialnie, powinien przy rowerze robić sam. Resztę oddałbym do serwisu, chyba że macie smykałkę mechaniczną, trochę narzędzi i trochę czasu, to takie rzeczy jak regulacja mechanicznych przerzutek czy regulacja hamulców absolutnie nie powinna być problemem. Im droższy rower, tym mniej fanatycznie zalecam grzebanie samemu, bo każdy wasz błąd będzie was po prostu więcej kosztował. Także jeżeli chcecie się uczyć mechaniki, to najlepiej na tych tańszych rowerach, a dopiero potem naprawiać te droższe. Rowery to nie są statki kosmiczne, każdy przeciętnie ogarnięty technicznie człowiek sobie z nimi poradzi, z tym, że zużyje to ileś waszego czasu, więc też musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy dla was więcej wart jest czas, czy kasa, którą zapłacicie w serwisie, a może będziecie tak dobrym mechanikiem, że zrobicie to lepiej niż my w środku sezonu, lecąc szybko naprawę za naprawą i będziecie mieli zrobione lepiej. Więc warto, jeżeli ktoś ma czas i możliwości, pogrzebać przy rowerze, a jeżeli ktoś się nie czuje na siłach albo nie ma czasu, to przynosi to do nas, płaci gruby hajs i my to robimy. Kolejne pytanie szóste. Jak podłączyć D I dwa do komputerka rowerowego? W międzyczasie odpowiedziałem na to obszernym filmem, także w podpisie tego filmu macie link. Możecie sobie też kliknąć kartę, która Wam się wyświetliła i tam jest wszystko powiedziane, jak to podłączyć, jak to skonfigurować. Pytanie siódme. Sposoby regeneracji po rowerze. Ja stosuję trzy w zasadzie takie sposoby. Sauna, basen i najbardziej zaawansowana i efektywna, czyli masaż. To akurat rzadko, bo trzeba mieć masażystę. Chyba że e, wyraźnie czuję, że któreś mięśnie mam bardzo zmęczone, to sam sobie czasem je masuję. E, Kamil, masażysta z grupy Hansgrohe, opowiadał mi, że jeżeli zawodowcy jadą wyścig etapowy i któryś z nich nie ma masaży, to już po trzech, czterech dniach wyraźnie widać spadek formy u niego względem reszty drużyny Tak ważne jest masowanie mięśni po treningach, po etapach wyścigowych profesjonalnych zawodników. Przy amatorskim uprawianiu sportu nie zawsze mamy możliwość korzystania z masaży, ale w tej chwili na przykład całkiem niezłym rozwiązaniem jest używanie wałków do rolowania. Także te trzy proste metody regeneracji po rowerze myślę, że mogę Wam polecić. Pytanie ósme z serii nie trzeba mi przypominać. Jak powiedziałem, że nagram, to nagram i nie trzeba mi co kwartał przypominać. Powstanie odcinek jeden, drugi, trzeci, ile kosztuje triathlon w wersji entry level, w wersji medium i w wersji sky is the limit. Ale ponieważ nasi włodarze uznali, że można robić wiece wyborcze, wybory i wiele innych rzeczy, a nie można robić imprez masowych, to dość skutecznie zabili te imprezy masowe i triathlon przestał istnieć. Jeżeli mieliśmy trzy serwisy triatlonowe dziennie, to teraz mamy jeden na dwa tygodnie. Także po prostu nie ma triatlonu chwilowo. No i stąd też nagrywanie tych odcinków trochę umarło, ale pojawią się pewnie przed jesienią. Pytanie dziewiąte. Czym różni się Dura-Ace od sto pięć i Ultegry? Tutaj pominę na razie grupy D I dwa i mechaniczne. Przygotowałem sobie nawet taką tabelkę, w zasadzie przygotował to mój asystent Alex. I generalnie te grupy, jak widzicie, różnią się wagą. Dura-Ace waży dwa sto niecałe, Ultegra dwa trzysta, sto pięć prawie dwa pięćset, czyli po dwieście gramów różnią się wagą. Tutaj mamy wagę, która wbrew pozorom nie służy do ważenia narkotyków, tylko do ważenia części. I przygotowałem sobie dla Was tutaj po dwa takie te rekwizyty. Kaseta Dura-Ace'a waży sto dziewięćdziesiąt siedem razem z trytytką. Do sto pięć zostawiłem kawałek plastiku, żebyśmy mieli porównywalny odczyt dwieście siedemdziesiąt cztery, czyli jak widzicie, na samej kasecie jest różnica stu gramów, ale pamiętajcie, że jest też różnica między nimi w cenie, czyli jakieś dwieście złotych i pewnie z osiemset. A tu dla porównania mamy łapę. Łapa sto pięć waży dwieście dwadzieścia osiem, łapa Dura-Ace'a waży sto siedemdziesiąt dwa, czyli znowu mamy różnicę w wadze sto gramów na jednej łapie, czyli na kasecie i dwóch łapach mamy trzysta gramów. Główna różnica to będzie waga, bo użytkowo jak jedziemy na rowerze, to te grupy bardzo się między sobą nie różnią. Oczywiście troszeczkę będzie różnił się kształt. Wcześniej w grupach tych najwyższych pojawiają się nowe rozwiązania i tak najpierw wchodził na przykład Dura-Ace, ten najnowszy dziewięć sto, a, dopie-, a Ultegra była grupą sześć osiemset i dopiero w kolejnym sezonie została wprowadzana R osiem tysięcy, gdzie te rozwiązania z Dura-Ace'a, większa sztywność, e, inny sposób mocowania zębatek, wymiennych między sobą w każdym rozmiarze i tak dalej zostały przeniesione do tych tańszych grup później. To trochę tak jak z markami premium, które rozwijają jakąś technologię, produkują nowatorskie rozwiązania, pakują w to kupę kasy i kupując te topowe marki Cannondale'a, Scotta, Treka, Speca, kupujecie te rozwiązania dzisiaj, a w markach medium typu Cube, Merida, one będą za kilka sezonów, a w markach najtańszych jak Kellys, Cross czy Romet nie będą nigdy albo za jeszcze kilka sezonów. I tak samo dzieje się w grupach osprzętu, czyli te topowe grupy mają najlepsze rozwiązania, dopiero stopniowo potem jest to sprowadzane do grup niższych i jest różnica wagowa. Jeżeli chodzi o wytrzymałość samych komponentów, to wbrew pozorom podobne przebiegi uzyskamy na tych wszystkich komponentach. Co więcej, myślę, że może się zdarzyć tak, że Ultegra, która jest troszeczkę cięższa od Dura-Ace'a, mniej wyżyłowana, mniej wylajtowana, w pewnych warunkach i pewne komponenty mogą posłużyć dłużej niż w Dura-Ace'ie, bo po prostu wylajtowany Dura-Ace może się szybciej zużyć. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kupując rower, na przykład używany i mając pewną różnicę w cenie między rowerem na Ultegrze a na Dura-Ace'ie, musicie pamiętać, że w przyszłości może się zdarzyć na przykład upadek na stronę przerzutek i kasacja tylnej przerzutki i trzeba będzie wymienić dany komponent. I tu pojawi się różnica w cenie pomiędzy zakupem części zamiennych. I na przykład Dura-Ace'a przerzutka będzie kosztowała tysiąc złotych, a Ultegry czterysta czy trzysta. I tak samo, jeżeli będziecie chcieli wymienić kasetę i łańcuch Dura-Ace'a na te same, zapłacicie tysiąc, a jeżeli Ultegrę, to trzysta czy czterysta złotych. Więc kupując te grupy, warto wziąć pod uwagę, że eksploatacja też będzie kosztowała inaczej. I ostatnie pytanie, dlaczego Domane jest drogie i ciężkie? To pytanie pojawiło się pod filmem ostatnim Domane, które jest rowerem karbonowym na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i waży dziesięć kilogramów. Ano, dlaczego jest drogie? Jest drogie właśnie dlatego, że jest nowoczesne. Ma najnowsze rozwiązania zaimplementowane w ramę, ma system ISOSpeed z tyłu, ma system ISOSpeed z przodu, to wszystko możecie zobaczyć na filmie o tym Domane. Ma zintegrowane mocowania błotników i tak dalej, i tak dalej. Ma schowek na, w, w ramie, którego wykonanie też kosztuje kasę i też kosztuje gramy. I stąd ten rower jest dość drogi, bo jest bardzo nowoczesny i Jest w niego włożone bardzo dużo godzin projektowych, bo marże wbrew pozorom, czy przy markach tańszych, czy droższych, są podobne. Oczywiście w markach topowych, które mają większe zaplecze sponsoringowe, więcej teamów sponsorują, czy w ogóle sponsorują teamy proturowe, czy innych zawodników, ambasadorów, też koszty marketingu mogą być troszeczkę wyższe niż w markach niszowych, które tego marketingu nie mają. Ale z kolei skala produkcji marek dużych jest większa, a marek mniejszych jest mniejsza, więc może się to w jakiś sposób równoważyć. Najprościej rzecz ujmując, marki drogie są drogie, bo są nowoczesne, a rowery ciężkie są ciężkie, bo zawierają określone rozwiązania techniczne. Jeżeli weźmiemy wyżyłowaną jakąś tam Emondę, to ona będzie ważyła siedem kilogramów. Przyzwoita Madonka, jak na przykład S L R siedem, będzie ważyła około osiem kilogramów przy rowerze aerodynamicznym, co jest całkiem niezłym ro-, wynikiem, jeżeli weźmiemy pod uwagę D I dwa, stożki hydrauliczne, hamulce tarczowe i to, że rower jest aero. A rower na chińskiej ramie, na mechanicznej Ultegrze, na klasycznych hamulcach i na jakichś wylajtowanych kołach o niskiej na przykład wytrzymałości może ważyć pięć i pół kilograma. Tylko co z tego, jak on się nie bardzo nadaje do tego typu jazdy, do jakiej nadaje się Domane S L pięć. Każdy rower ma swoje parametry, swoją cenę i swojego odbiorcę. Także jeżeli któryś rower wydaje Wam się za ciężki albo za drogi, to może trzeba popatrzeć w stronę innego. Chyba tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś nowe pytania, to zadawajcie, bo już kończy się lipiec, więc może szybciej nagram kolejny odcinek o pytaniach i odpowiem na Wasze. Jeżeli film Wam się podobał, subskrybujcie kanał, zaznaczcie tam sobie wszystkie dzwoneczki i tak dalej, a ja lecę pojeździć może rowerem. Hej!